Proszę Państwa, jesteśmy przed Mylanem. E, tam, gdzie są korporacyjno-lewacko-psychiatryczne, e, najgorsze wręcz e, korporacje. Mylan to jest korporacja aborcjonistyczna, e, psychiatryczna i lewacka i, i promuje szprycowanie. Damy teraz głos Anonowi A.
Dzień dobry. Ja mam taki dokument, proszę zobaczyć ze sobą. Zapoznać się z jego treścią.
Już się z treścią widzowie zapoznali. Możemy to jeszcze ten.
Hmm?
To powiedz, Anon, o co chodzi w tym toku?
Mam nadzieję, bo będę też miał diagnozę wystawioną w związku z potrzebą zasięgnięcia opinii Rzecznika Praw Pacjenta. Będę miał diagnozę wystawioną na Steckiej czterdzieści cztery. Będzie ona obejmowała również depresję i inne zaburzenia, o których wspominałem w poprzednich filmikach. Że nie skończy się to moim ostatecznym e, unicestwieniem w Azkabanie. Są to bandyckie e, działania ze strony e, psychofarmaceutów. Psychofarmacja jest zła i czyni ten świat niezdatnym do życia po prostu. E, e, bardzo jest to sedno korupcji wszystkiego. E, będę też chciał jechać do pana Kononowicza z Arturem Puszkarskim na początku listopada, aby móc y, zasięgnąć y, rady y, Biura Interwencji Obywatelskich. Proszę się nie śmiać z pana Kononowicza. On został przez braci... E, jakich? Braci?
E, przez braci chyba chodzi o ma... Chodzi chyba o tych braci tych rodzonych, czy?
Braci, którzy wysponsorowali Kononowicza.
To tylko Czejetkowiczowie, co ja kojarzę.
Czeczetkowicza został, e, został sponsorowany przez nich i wyeksponowany jako celebryta. Ja jestem nie mniejszym celebrytą. Można trochę się odnieść do mnie jako, no nie wiem, taki sy- przybrany syn Konona. No. I w każdym razie jestem bardzo fajnym gościem. Zachęcam do oglądania moich playlist, które pokazują, jak ciężko jest tutaj w tym dziadostwie żyć. Eee, tam macie różne linki też. Możecie pisać ze mną również w link, link Onion na torze. Eee, <clears throat> pisać możecie wszystko, co chcecie.
W opisie, w informacjach. W ogólnej stronie playlista Drugs Kill Souls. Zachęcam do obejrzenia, jest to epicki rozpiernicz. I tak. Właśnie będziemy chyba rozmawiać, zgłaszać Mylanowi działania niepożądane tych środków e, psycholeptycznych, które nie winny być niestosowane e, przy depresji. Na takowe ropinirol na przykład się stosuje. Są to agoniści, nie antagoniści. Ja nie, mam zalecane nie brać w ogóle antagonistów. Kazali mi jak najszybciej odstawić tego typu środki. I tak też zrobiłem. Mimo że to był dysinhibitor dopaminy. Bardzo się źle czuję. Kołatanie serca, duszności, zaburzenie ciśnienia, e, skłonności samobójcze bez realizacji, stłumione, bo wiem, że nie wolno tak. Ech, no jest mi bardzo ciężko, no ale żyć trzeba, no. Co depresją nie należy się kierować. Ech, czy tam zaburzeniami psychotycznymi, czy bez. Nie należy się nią kierować, jest, można każdego dnia robić ciekawe rzeczy. Chciałbym, żeby te męki piekielne się skończyły, żebym już nie musiał czuć, nawet znieczulony na ból się stałem, na zimno, bo zimno dzisiaj jest. Coś paskudnego. Ciężko mi jest zasnąć. Nie mam snu, wyobraźni. Nic. Ech, jest to bardzo bolesne. Ojej. Ricky Berwick, są fajni różni ludzie, można oglądać. No w każdym razie chcę żyć jako człowiek normalnie w miarę. No. Pozwałem też Mylan w swoim pozwie. Na razie się nic nie dzieje, coś się ruszyło w sprawie apelacji. No. Anglojęzycznych zapraszam do playlisty. Oddaję głos e, Arturowi Puszkarskiemu, który jest e, przedłużem swego rodzaju mnie.
Dzień dobry, proszę Państwa. Zostałem wezwany jako osoba, która wielce współpracuje. Y, oczywiście, jeżeli chodzi o Konona i tych różnych Meksykano i Majorów, chciałbym porozmawiać. Ale jeżeli działa, jeżeli Kononowicz działał z Rafałem Kosno, e, Oskarem i braćmi Czertkowiczem, e, którym mam konflikt na razie, e, to ja tak powiem. E, oczywiście byśmy się tam przejechali, żeby wytłumaczyć pewne rzeczy i pewne kwestie. Oczywiście nie mówię, że nie, bo współpracę robimy E, chcemy współpracować e, jak normalnie, czy normalnie jak? E, I Stowarzyszeniem PORT, który jest Stowarzyszeniem Psychologów Chrześcijańskich, można by wręcz powiedzieć przeciwko tyranii psychiatrii i ten, i psychofarmacji. E, o to właśnie nam chodzi. E, trzeba by powiedzieć, że Krzysztof Kononowicz, e, żeby no, powiedzieć tak, Anon chciał powiedzieć, że jest jakby takim duchowym, że się bierze na rozwój tego wszystkiego Kononowicza. Oczywiście mi się nie podoba trochę, że jakieś tam e, mundury e, czy, mm, czy jakieś tam dziwne ksywki Meksykano. Ja osobiście za Kononowiczem, e, jeżeli ma to wyglądać tak, że będzie chlana woda, e, palenie papierosów i ćpanie, no to sorry Winnetou, nie ma żadnej współpracy, bo to tylko stworzy do potęgi uniwersum. Oczywiście, e, jeżeli Krzysztof Kononowicz chce z nami współpracować, to trochę normalnie, bo ja już walczę z tymi szurami typowymi jak Sendecki, Olszański yy, i inni. Oczywiście nie tylko chyba Kono, nie tylko Kononowicz współpracował z Rzeczkowiczem, Rafałem Kosno yy, czy Oskarem, ale i też się zdarzała grupa operacyjna, która już nie istnieje. Yy, jestem za, jestem dużo za, jeżeli to ma wyglądać bardziej prawicowo. Mm, a nie tak, że chlanie, wyzywanie, kopanie się i tak dalej, i tak dalej. Yy, wyzwiska na potęgę i, i mundury jakieś w stylu ksywek major. Będę mówił na niego nie major Suchodolski, a Suchodolski. Yy, oczywiście, jeżeli ten, jeżeli mój przedmówca będzie chciał, to oczywiście dam jemu głos. Ale tylko chciałbym powiedzieć w tym momencie, że my nie sprzedajemy swoich poglądów żadnym y, żydowskim korporacjom czy lewackim korporacjom, czy masońskim, które zniszczyły Polskę, y, które, które po prostu doprowadziły do piłowania wręcz krzyża katolickiego. Oczywiście jestem prawosławny, ale krzyż to też jest nasz znak i w tym, i w tym y, krzyżu też je, był Jezus Chrystus i został przewalony. Czyli oni chcą już nas piłować wręcz. Ja jeszcze raz powiem, my jesteśmy za całkowitym zakazem aborcji, za całkowitym zakazem psychiatrii, yy, aczkolwiek yy, psychoterapia by się bardzo przydała.
Przeciwko też, e, też jesteśmy przeciwko e, tej e, szprycowaniu i robieniu z ludzi wariatów, ale to wszystko teraz daję e, Anonowi.
No, tutaj Artur jest y, dziennikarzem, co może poświadczyć plakietką.
Oczywiście, że mogę poświadczyć plakietką i tak jest. I mam plakietkę. E, ten. No. Mogę poświadczyć, że jestem dziennikarzem e, prasowym. I tak, i będziemy, będziemy z nimi walczyć też medialnie, z tymi psychiatrami, z tymi lewakami, bo tak dłużej już nie może być. Twoja kolej.
I są zioła psychoaktywne, rośliny psychoaktywne, które działają też, obniżają dopaminę i różne yy, monoaminy, bo to głównie na tym się opiera w, w obecnym, yy, inaczej działają benzodiazepiny, ale są. Obniżają monoaminy i są różne chemikalia też inne. Yy, to też trzeba wi- wiedzieć o tym. Ale ja nie popieram ludziom z depresją obniżać dopaminę, bo to może się tylko źle skończyć.
No, jeżeli chodzi o to, to, e, to nic nie da ciągłe gadanie. My musimy teraz ze sobą współpracować i nas naprawdę to powinny być tysiące, bo ofiar jest tysiące, a nie, a, a nawet i miliony. I tutaj powinni stać chociaż parę tysięcy osób. Powinniśmy się organizować i chodzić i, i ten... I tak jak mówię, współpraca może być duża. Ja tak jak mówię, e, baranów w stylu mundurowych nie cierpię, wręcz nie lubię. Ewa Lipka jest bardziej, bardziej taka mądrzejsza niż te suchodolskie, niż ten, niż, niż te olszańskie brygady jakieś mundurowe, które trochę to jest dziwne, że zawsze mi się kojarzy, że jak ktoś współpracuje z mundurowymi i to się niestety Polakom kojarzy, to od razu musi być wariatem. Przeklinają na potęgę. Ro- robią z nas wariatów w stylu Olszański, Sendecki, M K T V i inne. Chcą nas ośmieszyć i żeby było naprawdę, żeby to był wielki zakład psychiatryczny. I będą nam dawać leki, i będą nas do tego zmuszać i będą naprawdę, to będzie, to jest katastrofa. Ja na naporem e, wielu osób uważam, że nie tylko byśmy chcieli porozmawiać tutaj z panem Kononowiczem, ale i też z Rafałem Kosno i z Oskarem. Oskar mi w ogóle ten, tak jak, tak jak ten, e, tak jak e, Bartek mnie bardzo e, zauważył to bardzo dobrze.
Jeżeli Suchodolski nie będzie udawał generała, to nie będzie pił, bo picie, ćpanie i tak dalej. Jeżeli oni będą z nas próbować zrobić wariatów, to żadnej współpracy nie będzie. A pan Krzysztof Kononowicz wiedział, co się stało w Choroszczy, a my możemy zawsze współpracować. Więc, yy, więc żeby tak nie było. Tanie bilety, dosyć szybko można dojechać z Białegostoku do Warszawy. Daję jeszcze tutaj Anenowi do głosu.
Będziemy też rozmawiać z panią Anetą, psycholog. Jest medyk ze Styrskiej czterdzieści cztery. E, I teraz udajemy się do Mylana.
E, tylko jeszcze coś dodam. E, chodzi o Anetę z, por, e, z Porta. To właśnie Port. E, Aneta e, jest dosyć bardzo ciekawą osobą. Pozdrawiamy panią Anetę. E, bardzo powiedziała, że ten, że trzeba, że popiera nasze działania, mimo że jest psychologiem, pani Kasia, pani, e, było bardzo dużo nas, nawet psychiatra się znalazł, pani Kasia. Więc my musimy działać. E, są bardzo, bardzo i my musimy działać patriotycznie, bo pamiętajcie, że nie tylko oni tam na zachodzie, oni chcą wyłupić ojca założyciela i też z niego zrobić wariata. Więc jak naszych będą postrzegiwać Mieszków, e, tych, mm, znaczy Mieszków, no tak, Mieszków. Jak będą postrzegiwać naszych Mieszków królów, naszych e, Bolesławów królów, no i też powiedzmy sobie, jak będą postrzegać w ogóle królów, czy będą ich piłować. E, I tutaj będzie właśnie strach. Strach bardzo długi, jeżeli my czegoś nie zrobimy. No i dlatego my musimy działać, a nie siedzieć w te cztery litery i nic nie robić. E, dlatego, że patriotów już robią wariatów i to było Meszko, Brol e, i tak dalej. Chyba już e, Sławomir Dul już e, próbują zrobić wariata. Więc my musimy bardzo działać i bardzo demonstrować. Jesteśmy za współpracą, a nie za dzieleniem, tylko mądrym, mądrą współpracą, bo proszę Państwa, wariaci w stylu olszańskim, Olszański czy inni, to nas, to oni to robią specjalnie. Robią specjalnie, właśnie pokazują, że są wariatami, a tak naprawdę tego nie jest. E, wszelkie mundury. E, I tutaj właśnie mi się, e, tak już na koniec powiem, monolog mi się przypomniał o Adamie Słomce, że, że Adam Słomka miał przykrą sytuację, że jego mama zginęła przez jakiegoś łajdaka, a tutaj się okazało, że on jest chory psychicznie i, i robią ludzi wariatów, żeby ich właśnie zniszczyć.
To jest na koniec. Teraz tylko anons szybko powiem.
Na koniec hasło. Cała Polska krzyczy z nami, wypierniczać z szczepieniami.
I coś nami. No. I pamiętajcie, i wypierniczać z psych, wypierniczać z psychiatrami.
A z kabanami, lewakami.
Tak, wypierniczać z psychiatrykami, wypierniczać z psychotropami, wypierniczać z aborcją, wypierniczać z lewakami, no i wypierniczać yy, z prześladowaniami. No, no, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem wielkiej Polsce i na pochybel lewicopsychiatrii. To cześć.